Witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem otwieramy sobie saszetki z serii Update Champions League dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące czternaście, dwa tysiące piętnaście. To jest y, oczywiście edycja, która teraz się ukazała w kioskach. Możecie już ją kupować. Ja sobie kupiłem to pudełko kolekcjonera, w którym tam y, mamy dziesięć saszetek, trzy karty limitowane i do tego plakacik i pudełko, bardzo fajne pudełko przydatne na karty. Y, teraz zobaczcie, tam otworzyłem sobie już jedną saszetkę, tam y, trafiłem oczywiście fans favorita y, Diego Costę i do tego Maticza na karcie Dynamo. To, to z tych takich bardziej wartościowych kart i cztery bazóweczki. Tego nie będę Wam pokazywał. <clears throat> Teraz otworzymy sobie pięć saszetek. Zobaczymy, co tutaj nam się trafi. Może szybciutko takie, taki przegląd, co możemy trafić w ogóle. Ogólnie sto czterdzieści dwie karty, sześćdziesiąt cztery karty Team Mate, jeden Club Badge, jedna karta klubowa, szesnaście, szesnaście Round of szesnaście, osiem Impactów, dwanaście fans faworytów, osiem key playerów, jeden Master, jeden One to Watch, jeden Rising Star, sześć kart Dynamo, jeden Adrenaline X L logo, jeden oficjal, jedna oficjalna piłka, cztery Defensive Rock, osiem Magic Moment, cztery Berlin dwa tysiące piętnaście, cztery Game Changery i dwa Inventivenes. Najczęściej, naj, najrzadziej oczywiście trafiamy tutaj Inventivenes jeden na sześćdziesiąt paczuszek. Game Changery też bardzo ciężkie do zdobycia, jeden na trzydzieści paczek. Do te, później te, te Berlin i Magic Moments. Te Magic Moments to mi, mnie się akurat nie podobają. To już jest takie na siłę robienie. Podobnie jak limitki. Narobili tyle limitek w tej serii podstawowej, że niestety teraz jest prawie wszystkie karty limitowane to będą pewnie powtórki tych największych gwiazd, jakie są. I mamy od razu Magic Moment, chyba to jest, tak? F C Barcelona. Ru-, nie, to jest Round of szesnaście. F C Barcelona, taka oto karta. Co do jej, jak, jak gdyby, nie wiem, urody, to, to mam mieszane uczucia. I do tego mamy podstawowe Nacho, Cuadrado, Immobile z Borussii, Lampard z Manchesteru City i Cani oczywiście z Atletico Madryt. To są karty podstawowe, jakie mamy. I już druga saszetka. Zobaczymy, co tym razem Uda mi się trafić. Mamy key player Xabi Alonso z Bayernu Monachium. To kolejna karta z tych lepszych. Znowu Round of szesnaście. Tym razem Manchester City. I podstawowe karty Denis Ago, Carrasco, Bar-, Bartra, Bartra z Barcelony, Marc Bartra, Benatia z Bayernu i do tego to już powtórka. Znaczy powtórka, to już było. Tak więc takie oto karty zobaczymy. Round of szesnaście to co dwie saszetki, czyli praktycznie bardzo często będziemy trafiać te karty. Zobaczymy, co tutaj dalej. Oj, wedle tra-, tradycji Round of szesnaście, tak? Tym razem Paris Saint-Germain. Dobrze, że nie jakieś powtórki. Yy, I tutaj mamy Lucas Silva. I tu ta karta taka Adrenalin. Adrenalin karta. Adrenalin karta się trafia, bo to jest jedna. Pewnie często. Adre-, Adrenalin logo jedna na szesnaście, na trzynaście paczuszek. No i już szybciutko. Podań, Simone Podoń, yy, z Juventusu, Spahic z Bayeru, yy, no, z Bayeru Leverkusen, Boże, jakoś tak jestem nieskoncentrowany. Oczywiście Spahic, Bayer Leverkusen i Javier Pastore, Paris Saint-Germain. Czwarta saszetka. Zobaczymy, czy będzie. Nie, tym razem One to Watch, F C Porto, Ricardo Quaresma. Tak więc mamy pierwszą taką lepszą, naprawdę lepszą kartę. One to Watch to jest już fajna karta. I podstawowe Marlos z Szachtara. Piłka oficjalna, tym razem taka finałowa piłeczka. Ramirez z Barcelony, Rode z Bayernu Monachium i Ramirez, Ramirez, yy, z Chelsea Londyn. To kolejne karty podstawowe. I już się nie mogę doczekać, kiedy sobie kupię ten pakiet startowy z kartą X X L, bo tam można, jest pewna karta X X L, bardzo, bardzo one mi się podobają w tym sezonie i naprawdę, y, cieszę się, że wyszła kolejna do kolekcji. Sirigu na Defensive Rock. Tu mamy kolejną rundę szesnaście.
Kartę i mamy karty Denis Ago, Flamini z Arsenalu, Xhaka z Basel i mamy Kagawa. Kagawa oczywiście z Borussii Dortmund. Tak więc szybciutko podsumowując, co mi się trafiło w tych saszetkach i w tej jednej, którą otwierałem poprzednio, to karta Dynamo, Matic, yy, fans faworyt Diego Costa, Key Player Alonso, Xabi Alonso. Do tego jeszcze mamy z tych lepszych kart Sirigu, Salvatore Sirigu, Defensive Rock, oficjalna piłka, One to Watch, Quaresma z F C Porto i ta karta, karta X, która się trafia co trzynaście saszetek i ten klub szesnaście, Paris Saint-Germain, Chelsea, Manchester City i Barcelona. Dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmików. Będziemy teraz dosyć mocno z tą serią jechać, tak więc mam nadzieję, że trafię dość szybko tą kolekcję i będę mógł się cieszyć pełnym albumikiem, który jeśli się uda, to jutro zakupię. Jeszcze dodam tutaj karty limitowane, jakie trafiłem w pudełeczku, to oczywiście Robben, Błaszczykowski i Ronaldo. Na dzisiaj to tyle. Cześć!